Zależy, zależy, to jest tego.
No, Systems, ale nie w tym
Super, z Androida, no to jeszcze lepiej, słuchajcie.
Znaczy zaczynamy, ale dobra, powiedzmy, że się uczymy. Magisterka pierwsza.
Jesteście już właściwie na półmetku, znaczy na półmetku, dalej niż półmetek. Powoli się zaczynacie interesować.
Dzień dobry. Zapraszam Państwa na stoisko numer 19 do firmy Grupa Klimater. Od 15 lat jesteśmy dystrybutorem marki Fujitsu w Polsce w zakresie klimatyzacji, wentylacji i chłodnictwa. W grudniu 2011 roku dołączyła do naszej grupy spółka Klimor, producent central wentylacyjnych.
Panowie, pomożecie mi? Czy potraficie wrzucić te ulotki do tej siatki, które tutaj są, po jednej z każdego rodzaju?
Nasza oferta kierowana jest do studentów studiów technicznych o kierunkach klimatyzacja, wentylacja, chłodnictwo, inżynieria środowiska, automatyka, mechanika i budowa maszyn.
Tak, bo mi się ręce skończyły, nie? O. I tą cienką też, no ten kwestionariusz, tak, application coś tam.
Zapraszamy wszystkie osoby zainteresowane praktykami, jak i podjęciem stałej pracy. Dziękuję.
Dobra, dzięki wielkie.
No tak, to tu nam dali, to była ta od angielskiego.
Aha, oni coś robią? A to ja może się pani zapytam, co oni robią w ogóle. Przepraszam, co robi firma NATEK?
Firma NATEK zajmuje się zatrudnieniem najlepszych specjalistów IT w Europie.
Mhm. Najlepszych specjalistów IT w Europie.
Tak, zgadza się.
A do czego wam ci specjaliści?
Potrzebni nam są do projektów.
No. Mhm. Na przykład.
Generalnie na przykład począwszy od specjalistów z zakresu customer service, poprzez administrację sieciami Cisco głównie, dalej przez administrację Windows, Unix, Linux, skończywszy na SAP, na oprogramowaniu.
Mhm. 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 Dobra, okej. Taki administrator sieci, na przykład Cisco. Co ma zrobić, żeby się u was zatrudnić?
Przede wszystkim musi być zmotywowany, mieć najlepiej kurs Cisco CCNA, certyfikat, dziękuję bardzo.
No tak, a jak ma CCNP jeszcze na przykład?
Jeżeli ma CCNP, to już jest super.
Tak, no i co? I co wtedy?
Znajomość języka angielskiego jest na pewno bardzo istotna.
A jak jeszcze zna parę języków?
Parę języków jest dodatkowym atutem oczywiście.
Mhm. No dobra, no i co może robić?
Co może robić? Może pracować przy routerach, przy switcherach, konfigurować sieć, zajmować się troubleshootingiem.
No tak, ale gdzie?
Chodzi panu o lokalizację.
No tak, dokładnie.
Jeżeli chodzi o sieci, dziękuję.
Mhm.
Jeżeli chodzi o sieci, to na chwilę obecną jest to największa amerykańska firma, powiedzmy, w sieci telekomunikacji, która na chwilę obecną ma swoją siedzibę w Czechach.
W Czechach.
Tak.
W Czechach, no tak, ale...
Czyli bliziutko.
No tak, bliziutko, ale to tam trzeba jechać, żeby to robić, czy można to robić stąd?
Pan co, jest na chwilę obecną tyle projektów, że ciężko mi powiedzieć, natomiast i taka, i taka opcja istnieje.
Okej, no dobrze, a ile można zarobić? O, tak zapytam.
Wie pan co, to wszystko zależy na pewno od tego, ile dany kandydat ma doświadczenia, w jaki sposób pracuje, czy pracuje efektywnie, czy nieefektywnie.
Mhm, mhm. No powiedzmy, że ma 10 lat doświadczenia, kierował różnymi projektami i tak dalej, no.
Są to takie zarobki w przybliżeniu do tych, które u nas są w Polsce. Z racji tego, że koszty życia.
A jakie są w Polsce warunki w ogóle? Bo ja się jeszcze pogubiłem troszeczkę, no.
Nie, może pan mi powie.
No ja nie wiem właśnie.
No
No zależy gdzie, o tak powiem, no.
oczywiście, powiem panu tak.
No.
Zależy wszystko od tego, jak duże jest to miasto, jakie są koszty życia, jak wygląda sytuacja na rynku IT.
No w Polsce są wszędzie podobne koszty życia, natomiast zarabia się więcej w Warszawie zazwyczaj niż w innych miejscach.
Oczywiście.
Tak wynika z mojego doświadczenia.
A, przepraszam, nie zapytałam, z kim mam przyjemność.
Ja się nazywam Jacek Urban, generalnie. Mówi pani to coś?
I kręci pan ten materiał.
Materiał na portal naszagdynia.eu.
A, no to cudownie, bardzo mi przyjemnie. Ja nawet się nie przedstawiłam, pan nie zapytał.
Nie, ja tylko tak pytam o to, co oferujecie, bo to jest najważniejsze tutaj.
Oczywiście. Oczywiście, to jest ważne. Natomiast
Bo z tego, co ja obserwuję, to przemysł, a to prawie można nazwać przemysłem, tak, się troszeczkę zwija na Pomorzu.
chodzi panu o przemysł, o IT, czy ogólnie o pracę?
A przynajmniej się zwinął. No ogólnie wszystko, tak, ogólnie branża, w której się coś produkuje. No z usługami jest troszeczkę lepiej, ale generalnie bezrobocie lawinowo wzrosło w 2000, z tego co pamiętam, siódmym roku czy ósmym? Ósmym chyba. Pamięta pani, ja nie wiem, czy pani jest z Pomorza, czy nie, ale tutaj ktoś tu zamknął kiedyś stocznię, nie?
Nie jestem, dlatego chętnie posłucham o czym pan mówi.
I nagle na bruku znalazło się no ponad 10 tysięcy osób. Co przy liczbie kooperantów rzędu kilkudziesięciu tysięcy, no spowodowało dwukrotny wzrost bezrobocia w ciągu jednego dnia. No.
Oczywiście rynek pracy jest bardzo szerokim działem i ciężko mi dyskutować na ten temat, natomiast zapraszam wszystkich tych, którzy chcieliby mieć pracę tutaj na Pomorzu, bo taką oferujemy.
Jasne. No tak. No to pytanie właśnie, czy macie pracę dla ludzi na Pomorzu?
Tak, mamy pracę dla zwłaszcza jeżeli chodzi o programistów.
Okej. Czyli wy obsługujecie te firmy zewnętrzne, czy macie swój pakiet projektów?
My współpracujemy z firmami na zasadzie outsourcingu, czyli kontrakt jest Z nami i nasi kandydaci, nasi konsultanci pracują dla
Mhm, rozumiem. Okej. Zaangażowani jesteście w projekt Euro 2012?
Gdańsk. Nie, my jako firma NATEK nie jesteśmy
Bo to taki większy projekt, który teraz tu będzie.
firmą informatyczną, jesteśmy firmą rekrutacyjną.
No właśnie, o tym mówię. Aha, rekrutacyjną też.
Tak, dokładnie.
Dobra, okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję panu.
Ja